Witajcie serdecznie. <clears throat> Teraz po troszeczkę rozszerzymy bardziej ten nasz proces, troszkę przyspieszymy, a mianowicie zrobimy tak, że jesteśmy przy 40 powitaniach słońca i będziemy codziennie zwiększać te powitania o 10. Czyli można powiedzieć, że wejdziemy teraz w proces tworzenia. Na początku był to cykl, gdzie pokazywałam Wam, jak wchodzić, rozgrzewać ciało, jakie wykonywać ruchy, żeby było bardziej można miękko wchodzić w te powitania, żeby troszkę rozćwiczyć ciało i żeby móc poszerzać swoje możliwości i zwiększać swój cel. Teraz wchodzimy w proces tworzenia, czyli proces, w którym wzmocniona już jest Wasza intencja, jesteście głębiej w tu i teraz w sobie poprzez ten proces powtarzalności i tej systematyczności ćwiczenia. Czyli wchodzimy w proces tworzenia, gdzie mamy już cel, mamy jasną intencję, mamy określoną myśl, czyli dążenie do tego celu, który nam jeszcze bardziej ułatwia nasze działanie i pozwala nas jeszcze bardziej w tym wzmocnić i jeszcze mocniej nas w tym osadzić. Że nawet można mieć coś takiego w sobie, że czujecie coraz bardziej sens tego ćwiczenia i tego, że poszerzają się wasze możliwości. Wraz z poszerzaniem możliwości waszego ciała, poszerzaniem waszego ruchu w ciele, zmienia się jego energetyka, zmienia się jego, można powiedzieć, moc. Wraz z intencją jeszcze głębiej ten proces tworzenia staje się aktywny i można powiedzieć taki bardziej realny, ponieważ macie ten cel przed sobą. Można go też sobie wizualizować i dzięki temu, jak się zmienia właśnie ten proces waszej energetyki ciała, ten proces tworzenia jeszcze bardziej nabiera mocy i jeszcze bardziej nabiera takiego urzeczywistnienia i bardziej takiej realności, która pozwala wam jeszcze bardziej w tym się umocnić. Dzięki temu, dzięki tym początkom, dzięki tym ćwiczeniom, które były na samym początku, one były troszkę takie rozciągnięte w czasie, po to, że był to czas, w którym gromadziliście siły, ćwiczyliście, powtarzaliście ruchy, po to, żeby teraz w tym momencie, kiedy już jest ten proces takiego tworzenia, jeszcze bardziej siebie głębiej wzmocnić i w momencie, kiedy już jest ten cel, takie jeszcze głębsze i pełniejsze następuje dążenie do tego, żeby mogło to się urzeczywistnić i żeby mogło to zaistnieć. Więc serdecznie zapraszam. Dzisiaj mamy 50 powitań.
Będziemy to, że tak powiem, przeplatać, czyli będziemy raz z ugiętymi nogami, raz z prostymi, po to, żeby jeszcze jakby głębiej wejść. Zawsze macie też możliwość, że te 50 powitań możecie też powtarzać przez cały tydzień, żeby jeszcze bardziej ten etap, ten proces, w którym tego tworzenia jesteście, żeby jeszcze bardziej na tym etapie go wzmocnić i żeby bardziej jeszcze go tak w sobie osadzić, żeby ten proces intencji, która w was jeszcze bardziej kwitnie, tak jak już wcześniej mówiłam, była bardziej taka konkretna i bardziej jeszcze przez to wzmocniona. Czyli powtarzalność powoduje, że jeszcze głębiej się w sobie osadzacie i jeszcze pełniej macie w sobie ten cel, to do czego dążycie poprzez zmianę i poprzez pracę z ciałem, poprzez zmianę jego energetyki i poprzez jego jeszcze głębsze wzmacnianie. No tutaj mam towarzysza, troszkę go przeniosę. Karmelciu, ślimaki mamy. Nie wiem, czy u was też jest dużo ślimaków, ale u mnie dużo. <laughs> Więc stajemy sobie z przodu maty, unosimy ręce do góry, jest wdech, wydech. Odstawiamy jedną nogę do tyłu, drugą. Pies w dół, klękamy, koci grzbiet, wydłużamy tułów, koci grzbiet, wydech. Leciutki skok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech, wydech. I zrobimy tak 10 razy. Cały czas głęboko sobie oddychamy, tak żeby móc jeszcze głębiej, że tak powiem, iść w ruch, jeszcze głębiej ciało, żeby mogło sobie popracować, żeby jeszcze mocniej się mogło wzmocnić i głębiej pooddychać. Pamiętamy o tym, że głowa podnosi się na końcu.
Teraz kolejne 10 zrobimy z deską. Będzie wdech, deska, w górę wdech, wydech, nogi proste i skok. I wydech. W górę wdech i wydech. Czyli też to, co żeśmy robili, tylko z deską.
Teraz zrobimy z kijem też na delikatnie ugiętych nogach. Czyli wydech, wdech, zeskok, klękamy w górę, wdech, wydech, w górę, wdech, wydech i leciutki skok.
Kolejne 10 zrobimy na grzbietach stóp. Czyli uniesiemy pięty, przetoczymy się na grzbiet, uklękniemy w górę, wdech, wydech, koci grzbiet, wdech, przetaczamy się i leciutki zeskok, wdech i wydech. Wszystko w górę, wdech, wydech, łączymy dłonie. Ręce do góry, wdech, wydech, na opuszki palców rąk wdech, zeskok, do góry wdech, wydech. Stajemy do deski na grzbietach, przetaczamy się, pies w dół i leciutki skok, wdech i wydech.
I ostatnie 10 zrobimy normalnie na prostych nogach. Pamiętając o tym, że staramy się przechodzić na miękkich plecach.
Siądziemy sobie. I teraz tak, ten proces, który mieliśmy przejść, miał trwać troszkę dłużej, tak? Ponieważ mieliśmy sobie to rozkładać po 5 powitań słońca, ale tak jak w życiu tak naprawdę jest pewnego rodzaju zmienność, tak? Czyli powiedzmy mamy cel, ale czasami jest taki moment, że pewne rzeczy trzeba troszkę przyspieszyć. W związku z tym, dlatego można powiedzieć, że ten Cały proces tych kolejnych po 10 tak naprawdę codziennie dodawanych dniach, powitań 10 kolejnych, jest takim elementem przyspieszenia, po to też, żeby wykonać szybszy ruch. Oczywiście, jeśli nie możecie tego wykonać, że dodajecie kolejne 10, to dawajcie sobie mniej tych powitań, ale ważne jest, żeby spróbować, czyli w pewien sposób przekroczyć swoje granice, ale mając ciągle na myśli ten proces tworzenia, ten proces intencji, który powstał na samym początku naszej praktyki i który tak naprawdę może się doskonalić, czyli to jest żywy, twórczy proces, do którego możemy dodawać kolejne elementy, który może się jakby rozszerzać w trakcie praktyki, zwłaszcza w czasie praktyki powitań, kiedy tak naprawdę istotą jest cały proces oddechowy, czyli uruchamiamy głębiej oddech, ciało jest głębiej dotlenione i pojawia się w nim większy ruch. Teraz sobie siądziemy prosto, wydłużymy ręce do góry, wyciągniemy jeden bok, wyciągniemy drugi bok, zrobimy skłon w przód, uniesiemy ręce do góry, z wydechem połączymy dłonie i dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.